Już tak. Siema, siema. Dzisiaj pierwszy raz gramy w Fall Guys. Nie wiem, nigdy w fistaszki nie grałem. Zapowiada się ciekawie. Gram to tylko dlatego, że jest za darmo na Epiku. I tak, tylko dlatego. Mam nadzieję, że chociaż drugie miejsce, nie, do drugiej mapy dojdziemy. No, taki jest plan. Póki lecimy, to możecie zostawić łapkę w górę, suba i możecie dupnąć w dzwoneczek. 7 sekund czekamy i rozwalamy przeciwników. Taki jest plan. Jakby ktoś się pytał, czemu Fall Guysy, to są za darmo na Epiku, już chyba mówiłem. I wkurwiłem się na ligę. No. Co tu się robi? O, ale to trudne się wydaje. Ten wypada 50 osób, kolejnym 20 i w ostatnim jedno zostaje. To my będziemy tą jedną osobą. Czad. A nie. O kurwa. Ej. O. No. 3, 2, 1, start. Dobra, pierwsza przeszkoda. Tu, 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 tu. Tu. O, tu jest. Jest? A, on tak. Mogę kogoś chypsnąć? Kiedyś się dało. Jezu. Padowcy. O kurwa! Mamy to. Ej! Jesteśmy najlepsi. Komu kibicujemy? <laughs> Haha, nikomu, bo odpadli. Dobra. S? Łatwiutko. Co jest? Nie wiem. Jak przejść do następnej mapy, tak? O kurde, losujemy. Oby coś dobrego, łatwego.
My lecimy po silvera, bo złota nie zdobędziemy. Chociaż? Nie, lecimy po złoto. Jesteśmy zwycięzcami. Chyba że znowu zjawią się chłopy, które będą latały. O Jezu, to jest ta mapa. A gdzieś to jakoś szybciej, to? O, ale oni spowalniają. Dobra, ej, jak to zrobić? S? O, ale dodżowalne ładnie. Dodżowalne ładnie. O nie! O, udało się. Najszybszą drogą. O nie! Nie! Dobra. Będziemy pierwsi, to jest łatwa mapa. Wstawaj, wstawaj, wstawaj! O, ale się wyjebał. Dobra. Let's go. Dobra, chodzimy równo z tym. Tu. Kurwa! Złap się tego. Ej, kiedyś na YouTubie widziałem taką sztuczkę, że odbiłeś się od tego i cię tam walnęło. Dobra, da się łapać? Jest! Łatwo! Dobra, komu kibicujemy? Żółtemu. <laughs> Ale go wywaliło. Czat? Widzowie? Zostawcie w komentarzu coś po sobie. Ha! S? Jesteśmy w top 50. Tego nikt się nie spodziewał. Łatwo. 28 osób. Next up is... Co to jest? Nie wiem. Gold, silver, bronze.
Jesteśmy na... How to play? Navigate of... A, dobra. Wyścig. Dobra, wydaje się chuj łatwo. A to exit, że wyjść z gry, czy jak? Biegnij! Nie zatrzymuj się. O, ej, w sumie... O, wstawaj, grubasie. Halo, panie! Chodzimy w to. Jest? O, ale dobrze, możemy. Teraz tak. Nie, ty chyba żartujesz. Nie, no żartujesz sobie. Tak mało osób wypadło? To my żałośni jesteśmy, czat. No nic, czat. To jest koniec odcinka, za chwilę będzie kolejny. Pa! Zajebiste zakończenie.